Dzień dobry wszystkim moim słuchaczom, dziś chcę z wami porozmawiać, co znaczy osoba mówiąca innymi sposobami poza werbalnym, ponieważ jest takich ludzi jak my jesteśmy, myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem tysiące. Otóż jest to człowiek nie mogący wyartykułować przez swój aparat gębowy zrozumiałych słów zdań dla otoczenia, często ma niestety nie lada problem w ogóle najpierw się skomunikować z kimkolwiek, a niebotycznie uwierzcie tego pragnie, więc taki ktoś jest w stanie nawet wymyślić swój własny katalog gestów mimicznych, żeby tylko zostać zrozumianym z tej drugiej strony odbiorcy komunikatu. Możemy z ludźmi się skontaktować na setki możliwości, są rzeczy takie jak piktogramy, symbole P C S, symbole Blissa, aczkolwiek nie wiem, czy jeszcze są w obiegu, ja się na nich uczyłam mówić co czuję. To jest temat rzeka, nie skończę go dzisiaj, ale wrócimy do tematu, jeżeli chcecie oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, abym ten wątek kontynuowała. Czy nie. Wszystkim dzięki za subskrypcję.